Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś i ostatnio dużo pracuję w temacie siły i odporności psychicznej, ponieważ jestem certyfikowaną konsultantką metody MTQ48, która bada i zajmuje się siłą i odpornością psychiczną, to ten temat rzeczywiście jest rozpracowywany przeze mnie. I dziś, kiedy prowadziłam kolejny webinar na ten temat, to przyszły do mnie pewne przemyślenia. Przemyślenia, które dotyczą emocji, ponieważ bardzo ważnym elementem siły i odporności psychicznej jest odpowiednie podejście do emocji. Ja nie lubię mówić takiego stwierdzenia, że to jest panowanie nad emocjami, ponieważ tu wcale nie chodzi o to, żeby nad emocjami panować, ale żeby wiedzieć, jak się do nich odnosić i co z nimi zrobić. Ponieważ emocje nie są ani dobre, ani złe. One po prostu są. One są dla nas ważne, ponieważ one niosą informacje do nas, co dzieje się. A jeżeli my te nasze emocje tłumimy, jeżeli te emocje spychamy gdzieś do wewnątrz, jeżeli odpowiednio z nimi nie pracujemy, to one później się kumulują i dają upust w naszym ciele. Albo nam się odkładają w żołądku i mamy wrzody żołądka, albo nam się gdzieś tam na wątrobie osadzają, albo powodują nadciśnienie, albo powodują nerwice, albo powodują mnóstwo chorób somatycznych. A to wszystko dlatego, że tymi emocjami odpowiednio się nie zajmujemy. Bo co jest ważne w pracy z emocjami? Żeby im się przyglądać ze świadomością i odpuszczać. Czyli jeżeli przychodzi do mnie jakaś emocja, a ona ma prawo do nas przyjść, czyli mam prawo być smutna, zła, wkurzona, wkurzony, mam prawo czuć wszystko, czuć gniew, czuć lęk, czuć wszystkie emocje, które mogą się tylko pojawić. Ja mam prawo. Jeżeli taka emocja do mnie przychodzi, to ona przychodzi po coś. I co należy z nią zrobić? Należy ją przyjąć, przyjrzeć się jej I odpuścić, czyli spowodować, żeby ona już mi nie towarzyszyła. Czyli, nie wiem, przychodzi do mnie smutek, jestem smutna. Okej, skąd się wziął ten smutek, dlaczego jestem smutna? I zostawiam ten smutek. Ktoś powie, no tak, ale to nie jest łatwo odpuścić. Oczywiście, że nie jest łatwo. Zwłaszcza jeżeli to jest złość, jeżeli to są takie emocje, jeżeli to jest gniew, jeżeli to są emocje, którymi jesteśmy mocno, no tak rozentuzjazmowani, jeżeli one hulają w nas. No ale ten gniew, ta nienawiść, ten wkurw za przeproszeniem też po coś do mnie przyszedł. On mi coś mówi o mnie, o sytuacji, w jakiej się znalazłam. Jeżeli ja przekalkuluję, zobaczę, okej, to mnie zdenerwowało, odpuszczam to, to na pewno będzie ci lżej. Odpuszczanie emocji to jest wielka sprawa, to jest trudna sprawa, ale warto nad tym pracować. Ja już jestem na tym etapie, że te emocje mną nie targają, że one nie zalewają mi oczu krwią, jak jestem wkurzona, tylko powodują, że ja mówię, aha, pojawiła się ta emocja. Co ona ma mi powiedzieć o mnie, o kimś, o tej sytuacji, w której się znalazłam i co ja mogę z tym zrobić? Przyjrzeć się i puścić ją, odpuścić, niech ona już sobie idzie i nie kumulować, nie miętosić i nie pakować jej do swojego wnętrza. Życzę Tobie, żebyś zdobył tę umiejętność, a trening czyni mistrza. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.